To jest niesamowite właśnie, pokażę wam coś. Tam siedzi kotek, nie wiem, czy go widzicie, zaraz do niego pojedziemy. Ale tutaj również siedzi kotek. W oknie. Taki piękny, że szok. Ale przepiękny. Patrzy na mnie. <clears throat> Jakby chciał wyskoczyć, ale nie wyskakuje. Dobra. Jedziemy do tamtego. <laughs> Jaki piękny. Rasowy kotuś. Jedziemy do tego. Idzie właśnie, patrzcie. Tutaj jestem. Kitusiu. Podnosi ogonek, czyli nie ucieknie. Ma obróżkę. My zatrzymamy się w odpowiedniej odległości. Patrzcie, jaki piękny. Chyba go znam go. Znam go. Widziałem go już z drugiej strony ulicy. Kitusiu, no chodź. Chodź szybciutko. Szybciutko chodź. Szybko chodź. Szybko chodź. No, czujesz? To ja. No pewnie, że to ja. Misiu. <laughs> Ojeju. Ojeju, jak płaczę. Ojejuś, jak płaczę. Ojejuś, jak płaczę. Kotusia, kotusia jak płacze. Tam jest chyba jakiś inny kot. Aha, jest. Wskoczył, przestraszył się. Widzieliście? Tu jest bardzo dużo kotów. No chodź. Kotusia się przestraszyła. Uciekła. Chodź. Przestraszyliśmy ją, no. Chodź, chodź. Chodź. Chodź, ty gadułko. Chodź. No chodź. To jest taka kotuszka, że trzeba do niej podejść i ją pogłaskać samemu. O, tak nie przychodzi sam. Szkoda, że tamta uciekła. Nawet jej nie widziałem. Szkoda, że jej nie widziałem. Kotuszka, patrzcie, kładzie się. Teraz będziemy się bawić. Malusieńka, jaka grzeczna jest. Niektóre to drapią. No wołaj ją. Niech wraca. Zagra piękną rolę. Taką jak ty. Taką jak ty. No, taką jak ty. Dobra, jadę. Piękne są kotki, niech sobie leżą. Mógłbym je nagrywać godzinami. Ale zostawię je, niech sobie siedzą. Piękne kotki. Chodź ze mną jeszcze, przejdziemy się. Tutaj pojazd, którym się poruszam. A tutaj kotki.
No chodź, jeszcze się pożegnaj. Uważaj, bo muszę pościągać te sygnety, bo te kotki sobie jeszcze zrobią krzywdę. Po co mi to? Muszę przełożyć to na prawą dłoń. Kitusia. Kituśka. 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 Patrzcie. Patrzcie, jak się kładzie. Patrzcie, jak się kładzie. No dobrze, to już jadę. Papa. No, papa. Papa. No sobie tu zostanie, spokojnie. W takiej pozycji. Patrzcie, jaka piękna. Oj, oj, oj. <laughs> Ale śmieszna kotka to jest. Patrzcie, jaka urocza. Wstaje piękna, co ona tu ma? Pokaż, co tu masz, kochanie. Zostawiamy ją już. Ona jest tak przyjazna, że aż szok. Nazwiemy ją Gadułka. Gadułka wącha kwiatki. O! Co to było? O! Suchą trawkę je. Ewidentnie. Idzie sobie na spacer. Zostawiła mnie.